Wind Breaker, odcinek numer trzy. Lecimy z tym. Będzie pierwsza potyczka w klasie pierwszoroczniaków w szkole Furin, gdzie Sakura zmierzy się z numerem jeden. Rzekomo. Okej, okej, okej. Sugishita. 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 No, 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 tak, Sakura chce być top. Top of the top. Okej, on jako jedyny był, nie był uczniem jeszcze wówczas tego liceum, a był uznawany za Bofurin. Jest fanatykiem. Bardzo silnym fanatykiem. I okej, Sakura pierwszy cios został zadany. Fair. Racja. Naprawdę lubię ten design Sakury. Jest, jest, jest bardzo spoko. Skipujemy intro i lecimy dalej. Mm, mm. I okej, dobra. Czyli nie będzie walki, są ogłoszenia parafialne. Okej. Okej, Sakura teraz dozna szoku. Nikt w klasie się nie rusza, wszyscy słuchają. To jest duży respekt dla osoby, która mówi po drugiej stronie. Umemiya Hajime. Najsilniejszy człowiek w Furin.
Jeżeli się nie mylę, głos jest e, podstawiony przez aktora, który daje głos też Satoru Gojo. Co ciekawe, wydaje się być podobny vibe, jeżeli chodzi o bycie takim lekkim duchem Umemiya i Satoru Gojo. Tu i tu najsilniejsze. Ten, no więc jakby... Okej. <clears throat> Ciekawa historia przyjęta, że faktycznie uczniowie liceum chronią miasto. Ciekawe, ciekawe. Okej. Jest e, dobrze, w które punkty uderzyć. Oboje są niezręczni mocno. Zbita piątka.
Sugishita. No, dostaję propsy. Nice. Nieoczywiste ziomki. Nieoczywiści ludzie. Niecodziennie, niecodziennie, no. Hiragi. Tak, poznaliśmy go już.
さくらさん、何話してたんですか？
どんな感じの人でした？
Czterech królów Bofurin, okej.
暴風林は梅宮さんがてっぺんにいて、その下に四天王のよにんがいます。
Okej.
その一人一人がいちクラスさん学年分を束ねる隊長さんみたいな役割をしているんです。
Okej.
じゃあ俺たちは一番隊ってことか。いち組だし。
Czyli znamy już strukturę.
暴風林では四天王にちなんでいち組からきゅうに、多聞衆、自国衆、道場衆、項目衆と呼ばれてます。俺たちは多聞衆です。
各自四五人の班を組め。その班にさんねんまたはにねんの者が一人つく。そいつについていき、手順、注意事項はよく習え。ほら、とっとと行くぞ。
行くってどこに？何しに？
街の見回りだ。
Uczniowie patrolujący miasto. Nice.
なんでこいつと一緒なんだよ。
Gdzie jest policja? Gdzie jest policja?
おめえら二人俺の班。梅宮でもねえ。現におめえらもうやり合ったんだろ。
やり合ってねえ。こいつが殴りかかってきたから蹴り飛ばしただけだし。
お前らは離れて歩け。
幼稚園の先生みたいだね。
誰がおばさんだ。
Się zgadza, no.
歩いてるだけじゃねえか。街を守るんだったら、こっちから街荒らす連中探しに行ってボコった方がいいだろ。
バカ野郎、それじゃ守ってるんじゃなくて攻めてることになるだろう。歩いてるだけでも意味があるんだよ。俺たちがこの制服を着て歩くだけで、小さいチームの連中はだいぶ寄りつくな。俺たちの喧嘩、守るけど、俺たちの方から手を出す必要はない。なんだそれ。めっちゃつまんねえ。喧嘩しか楽しみのないお前の方がつまらねえ。
Hmm. Inne ideologie, ale w zasadzie chodzi o to samo.
いやー、助かるよ。
I tak wylądowaliśmy z farbą i wałkiem. Okej.
いえいえ。
こういうのも暴風林の仕事っすよ。おい、おやっさん。こっちも終わったぞ。
いやー、ありがと
A gdzie jest... Co się robi w szkole? Co się takiego robi w szkole? Mm, mm. Oni chodzą, malują, walczą. Ale co się robi w szkole? Co takiego się robi w szkole, co przygotowuje ludzi do bycia dorosłym? Hmm.
俺たちの前
A gdzie nauka? Gdzie nauczyciele? Gdzie jakiekolwiek zajęcia tego typu?
言葉を交わしたり。
Słyszałem, że nie będzie, bo to jest anime i tak dalej, ale no... No, no, no. Czego tak naprawdę się uczą w szkole? Okej.
ここから向こうは
ここはちょうど航空林と別のチームの
Okej. Terytorium.
この法律が違うようで、向こうではそちらのルールは通用しない。この先を仕切っているチームの名は、力の絶対信仰、シシトーレン。
Shishitoren.
力の絶対信。いい、そういうの好きだ。
Shishitoren. Ekipa, której chodzi o siłę, o moc. Jest granica, której oni nie mogą przekroczyć, bo tam jest terytorium Shishitoren. No okej. Hiragi nie mógł zareagować, zareagowali uczniowie. Poznajemy pierwszy wrogi gang.
手を出されて。
Okej, jest już jakaś rywalizacja, spoko. Arima. Minoru, Kanuma.
仲間なんじゃねえの。
Inne traktowanie ludzi. Ziomków.
どうしたの？
Okej.
こっちのスカジャンがすっ飛んでいくのに。
追っかけてきたんだ。よりにもよってこいつまで来るとはな。
Mm, coś znane.
そう副頭取、トガメジョ。
Toga Mejo.
なんで風鈴がこっちにいるの？えー、猿渡、どうしたの？なんだこいつ。そいつがうちのを追い回してた。おお、ヒイラギじゃん。やっほー。なんだこいつ、テンポ遅くてイライラする。これ、そいつらがやったの。
Okej.
こいつやばそうだ。
Myślę, że jest. Że jest badassem.
ふざけやがって。お互いの島では干渉しねえルールだろうが。この高架からこっちは獅子頭連の島だ。俺らの島ででけえんだ。
Okej.
俺らの島、もう負けたんだ。それ、弱いってことじゃ。
Tak wygląda bycie w ekipie, która jest nastawiona na moc.
弱いやつは。やめろ。なに？同じチームだ。仲間じゃねえのかよ。え？どうよ。こいつは違うよ。負けたから。負けるってことは、弱いってこと。弱いやつは、獅子頭連にはいらない。
なんだそれ。
聞いてはいたけど、見ていて気持ちのいい連中じゃなさそうだね。
だっせ。力の絶対信仰が聞いてやってる。弱いやつボコってそれが力か。せっかく面白そうなやつらかと思ったのにがっかり。
Sakura jest... Nie da się zastraszyć.
ねえ、あんなこと言ってる。殺す殺す。
ああ、いいから、いいから。それより君、すごい頭してんね。どうすんの？
ああ、今かよ。
っていうか君、喋るの早すぎ。
え？耳が遅いだけだろ。
Dwa przeciwieństwa.
聞こえやすいね。イライラする。よし、決めた。君はちゃんと幸せで、心は君の顔、覚えたんだな。またね。ちょっと二人とも何やってくれちゃってるんすか。僕は完全操作何やって
Będzie wojna, będzie konflikt. Co jest spoko, bo będziemy mieli akcję, akcję, akcję. A o to chodzi. <clears throat> O wow, Hiragi już tam lekarstwa i to tam całkiem sporą ilość. Chyba nie radzi sobie ze stresującymi sytuacjami. Mm. Ale spoko. E, Jo Togame. Togame Jo.
そんな生優しいやつじゃねえ。
Drugi.
獅子頭連の中でも縄張り意識が特に強い男だ。うやむやにはならねえ。なっちまったもんは仕方ねえ。
Drugi w kolejności, jeżeli chodzi o władzę w Shishitoren Togame Jo. Spoko, czyli będzie już ciekawy konflikt. Rywalizujący gang i możemy się spodziewać jakichś fajnych walk w kolejnych odcinkach. No to już jest trzeci odcinek, więc kiedy sezon ma trzynaście odcinków, będziemy mogli rozkminiać, że już powoli, powoli, powoli zacznie się trochę akcja rozpędzać. I Umemiya. Poznamy Umemię teraz. Umemiya chyba ma luz.
なんだこりゃ。おお、すごい。梅宮。おー、ヒイラギ、見てくれよ。夏も今もめっちゃ元気。夏はみんなでバーベキューだな。
Umemiya Hajime.
小学生みたいだな。
Okay. The man who stands at the top. <clears throat> Poznaliśmy Umemię, poznaliśmy Togame Jo, poznaliśmy Shishitorin, Toren, Shishitoren. Rywalizujący, rywalizującą ekipę, gang, w zależności jakiego słowa będziemy sobie używać. Bardzo ciekawy odcinek. Już mamy zarys tego, co będziemy mieli w przyszłości, jakie walki nas czekają. No, Sakura się pokazał z dobrej strony. Sugishita też się pokazał z dobrej strony. Ruszyli na pomoc jakiemuś ziomkowi, który uciekał. Spoko. Hiragi terytorialnie nie chciał się angażować.
Znamy jego słabość, czyli to jest jakieś, nie wiem, wrzody czy coś. Bierze cały czas leki, jak się stresuje. Eee, Żotogame wydaje się być ciekawą postacią. Przeciwieństwo Sakury, chociaż widać, że grają sobie na nerwach, czyli też, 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 też gdzieś tam ta nienawiść czy chęć walki będzie, co jest spoko. Ciekawy odcinek, bardzo spoko. Myślę, że takie luźne siedem na dziesięć. Trochę ruszyliśmy z fabułą do przodu, trochę zobaczyliśmy nowych, nowe osoby. Czyli całkiem spoko, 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 jest ok. Eee, tyle na dzisiaj. Widzimy się przy czwartym odcinku. Daj znać, co sądzisz o Wind Breaker. Wydaje się, że jest całkiem nie najgorzej. Powoli się rozkręcamy. Zobaczymy, co będzie dalej. I zobaczymy, jak będą wyglądać walki z nie no-name'ami, bo na razie były walki same z no-name'ami, a tu będziemy już widzieli i mogli zobaczyć sobie coś ciekawszego. E, ta krótka wymiana ciosów Sakury z Sugishitą była całkiem spoko. Możliwe, że są e, na równym poziomie, jeżeli chodzi o siłę, co jest, co jest bardzo spoko. E, też jestem ciekaw, jak ta rywalizacja będzie postępować w dalszej części, jeżeli chodzi o to anime. Jestem bardzo ciekaw. Widzimy się kolejnym razem przy odcinku numer cztery. Do zobaczenia. Cześć.